Gość sobie właśnie pływa na jeziorze z dzieckiem na jakimś dziwnym środku pływającym i spinningują na jeziorze, na którym tego robić nie wolno. Poinformowany, bez przejęcia robi to dalej. Sytuacja dosłownie sprzed chwili, która może nie jest jakoś wielce szkodliwa, ale coś nam pokazuje. Jedno ze znanych podtoruńskich jezior, nie będzie to wielką tajemnicą, Dzikowo. Łowić tutaj można tylko z brzegu, nie wolno łowić na żadną metodę z żadnych środków pływających. Przyjechałem sobie tutaj podłubać jakieś okonki, no i co widzę? Widzę gościa, który pływa na jakimś dziwnym czymś, prawdopodobnie ze swoim synem, z jakimś dzieckiem, no i sobie ochoczo spinningują. Sobie taki chwilę obserwuję, widzę, że czasami ten pan bierze wędkę, sobie trochę rzuca, później daje tą wędkę temu dziecku, ten chłopiec sobie trochę rzuca. Gdzieś tam widzę, że pojawia się jakaś siatka, bo chłopiec ma ochotę tą siatkę podnieść do góry, gdzieś tam słyszy cichutko ojciec, prawdopodobnie ojciec daje mu sygnał, nie wyciągaj tego, więc to już mi każe myśleć, że coś na sumieniu chyba mają. Tak generalnie może takie ocenianie z góry jest trochę złe, ale jak tak sobie na nich patrzyłem, no nie wyglądali na jakichś wprawnych wędkarzy, co prawda jakąś tam chyba technikę mieli opanowaną, ale raczej wyglądali na turystów. Myślę sobie, że może nie mieli karty, może nie wiedzieli, że tutaj nie wolno z tych środków pływających. Pomijam fakt, że każdy, kto przystępuje do wędkowania, powinien wiedzieć, na czyjej wodzie łowi, powinien znać regulamin tej wody i jeżeli jest taka konieczność, powinien mieć wniesione wszystkie opłaty. To należy do obowiązków wędkarza, osoby, która na danym zbiorniku zamierza łowić. No ale myślę sobie, dobra, no mogło zdarzyć się tak, że facet czegoś nie przeczytał, nie doczytał, po prostu jest tutaj może na wakacjach, wziął wędkę chłopaka, weszli sobie na to dziwne coś i zaczęli łowić. No myślę sobie, wielkiej awantury robić nie będę, tym bardziej, że właśnie tam był ten chłopak, więc po co ta młodzież od razu odstraszać, że tu nie wiadomo jakie wielkie gonitwy nad tą wodą się urządza i jakieś wielkie straszenia. Myślę sobie, bo tak widziałem, że zmierzają w moim kierunku, że jak podpłyną, to po prostu grzecznie zwrócę mu uwagę i go doinformuję, że na tej wodzie w ten sposób wędkować po prostu nie wolno. Tak wiecie, no w imię zasad, niech zasady, regulaminy będą równe dla wszystkich. Tak jak mówię, przymykam oko, że facet się nie doinformował, myślę sobie, no po prostu mu o tym powiem, no to pewnie się zwinie i odpłynie. No jakby przewidywałem, że taka będzie naturalna kolej rzeczy. Pan wie, że tu ze środków pływających nie wolno łowić? Słucham? Ze środków pływających. Po tym jak grzecznie pana doinformowałem, że tutaj w ten sposób łowić nie wolno, pan oświecił mnie swoim...
Serio? O, to nawet nie wiedziałem.
No. Serio? Nie wiedziałem. No myślę sobie, że twoim zakichanym obowiązkiem jest się to dowiedzieć, zanim rozpoczniesz wędkowanie, ale dobra, pomijmy ten fakt, okej, nie wiedziałeś, zdarzyło się, nikt nie jest doskonały, teraz już wiesz, bo ci o tym powiedziałem. I teraz zaczyna się najciekawsza część tego przedstawienia, bo właśnie wydawałoby się, że skoro pan został doinformowany i teraz już wie, że łamie regulamin i to, co robi, tego robić nie powinien, tym bardziej, że jest w obecności dziecka, więc myślę sobie, że jako osoba dorosła powinien jednak świecić przykładem, a tu ku mojemu zaskoczeniu Kompletnie nic się nie zmieniło. Zdziwiony pan po prostu powolutku, tak samo powolutku jak przypłynął, tak samo powolutku sobie odpłynął w drugą stronę, w drugą część jeziora, nie zapominając jednak o tym, że cały czas w trakcie tego odpływania trzeba dalej łowić. I tak sobie stałem, łowiłem i obserwowałem ich jeszcze z dobre trzydzieści minut i przez te dobre trzydzieści minut, tak samo jak wolno sobie przepływali z mojej strony jeziora, tak samo wolno płynęli sobie na drugą stronę jeziora, przez te trzydzieści minut cały czas łowiąc na ten spinning. I okej, ja wiem, szkodliwość to żadna, serio, nawet jeżeli coś tam złowili, no to nic takiego wielkiego tej wodzie się nie stało. No facet nie jest typowym kłusownikiem, po prostu z dzieckiem przypłynął sobie y, połowić rybki. Ja to wszystko rozumiem, dlatego też wielkiej grandy nie było co rozkręcać. Niemniej jednak, no panie kochany, no jak już ktoś panu zwraca uwagę, że czegoś robić nie wolno, to chociaż jak jesteś pan w obecności dziecka, wypadałoby świecić przykładem i po prostu zrezygnować z tego czynu, albo chociaż, nie wiem, sięgnąć za telefon, sięgnąć do regulaminu, upewnić się, czy to, co ja mówię, jest zgodne z prawdą i faktycznie przerwać to łowienie, doinformować się. No oczywiście to, co powiedziałem, pokryłoby się z tym, co by pan tam sobie przeczytał, więc należało to łowienie po prostu przerwać. I tu znowu wracam do tego, że no ja wiem, że to mała szkodliwość i nic takiego wielkiego niby z pozoru się nie stało, ale po pierwsze pokazuje to na jak wielki wyjebanizm stać ludzi, robią coś, czego robić nie powinni, wręcz nie mogą, łamią pewne regulaminy, łamią zasady, ktoś im zwraca uwagę, a oni mają to totalnie w dupie. Stąd też ten materiał. Wtedy, kiedy wy chcecie naprawiać świat i walczyć o rybniejsze wody, o to, żeby był porządek nad tymi wodami, o to, żeby wszyscy przestrzegali tego regulaminu, no to trafiają się tacy, którzy mają to kompletnie gdzieś. Szczerze mówiąc, ja byłem w lekkim szoku. No to tak jakby przejechać czy stać na czerwonym świetle i policja ci mówi, panie, tu nie wolno na czerwonym. A, nie wolno, no dobra, to jadę. Tutaj była dokładnie ta sama sytuacja. A, nie wolno, to nie wiedziałem, no to łowię dalej. Że pan, panie kochany, miałeś totalny wyjebanizm na to, co mówię, no to jeszcze pół biedy. Jest pan dorosły, odpowiada za swoje czyny, ale to, że no, wszystko to odbyło się, bo to mnie jakby najbardziej zszokowało, że to wszystko odbyło się w obecności dziecka niepełnoletniego, stosunkowo młodego, bo nie wiem, ile ten chłopak mógł lat, mieć lat, no nie wiem, jedenaście, dwanaście. I on to wszystko obserwował i on ten wzorzec zachowań przejmie i w podobny prawdopodobnie sposób jest duże prawdopodobieństwo, że będzie się zachowywał, gdy on będzie dorosły. No bo skoro ojciec, czy ten ktoś, kto go zabrał na ten środek pływający, zdziwiony, ale łowi dalej, no to on jakby uznaje, że tak powinno być, tak? Że tak to się robi. No co tam, że facet jakiś na brzegu zwraca uwagę, że tu czegoś robić nie wolno. A oni mają ochotę to robić i oni będą to robić. I to jest dla mnie mega zatrważające, że z jednej strony chcemy ten świat polepszać, chcemy polepszać to nasze wędkarstwo, a wśród nas są ludzie, którzy Nie dość, że sami zachowują się w sposób jakiś taki, nie wiem, no skandaliczny, irracjonalny, no bo to było totalnie oderwane jakby od rzeczywistości to, co on zrobił, to jeszcze pokazuje młodym, że w ten sposób też możemy się tak właśnie zachowywać. W dupie przepisy, w dupie regulamin, chłopie, dziecko drogie, to, że tam pan mówi, że nie wolno, a ja ci mówię, że wolno i ty sobie spokojnie łów. Zresztą w mojej ocenie facet dobrze wiedział, że jest na jakimś tam nielegalu, bo w momencie, kiedy ten chłopak właśnie chciał tą siatkę podnosić, to ten facet, no akurat to usłyszałem, jak mówi, nie podnoś tego. Także no ewidentnie moim zdaniem wiedział, że coś tutaj nie gra i wiedział, że łamie regulamin. Mówię, może był bez karty, może był bez zezwolenia, rozumiem, wypłynął sobie, ma wakacje, jest sobota, piękna pogoda, ale to go nie zwalnia z tego, żeby no, stosować się do regulaminu i wnosić stosowne opłaty. Fuksem, że jest sobota i dodzwonić się do kogoś, kto kontroluje wody, no graniczy z cudem. Każdy spędza tą sobotę zupełnie inaczej. Tak jak mówię, no tu nie chodzi też o wielką drakę. Tu chodzi o pewną zasadę i sytuację, która pokazuje pewną rzecz, która naprawdę mnie to osłabia. Serio mnie to osłabia, bo to jest kolejna sytuacja, która pokazuje, że z jednej strony ludzie się starają i chcą coś zrobić, a z drugiej strony ludzie no, robią wszystko, żeby no, było jak było. No bo mówię, raz, że on ma w dupie to, co się mówi i że tu nie wolno, a dwa, no to jeszcze pokazuje to młodemu człowiekowi, który to potem młody człowiek może się zarazi wędkarstwem na tyle, że będzie aktywnie działał na przykład w P Z W, może będzie jakimś prezesem koła, nie daj Bóg prezesem okręgu i on z takimi wzorcami wejdzie i zacznie funkcjonować. Serio, to jest przerażające, mi to ręce opadają, jak takie rzeczy widzę. Także taka to sytuacja, słuchajcie, zwracajcie też uwagę nad swoimi wodami, jak takie rzeczy się dzieją, bo to nie chodzi, ja wiem, niektórzy to tam, że o Jezu, to jest jakieś wielkie ta, ta konfidenci, będą na siebie donosić, no to nie jest, to nie jest donoszenie, no gość łamie regulamin, to jest po prostu, uważam, obrona swojego, nie, bo z jakiej racji on ma mieć inne prawa niż ja, skoro ja się stosuję do regulaminu, więc nie uważam, żeby to było jakieś wielkie konfidenctwo, tylko po prostu obrona tego, o co cały czas walczymy, wiecie, dzisiaj taki gość, jutro pięciu takich gości, jak nie będziemy na to reagować, później dziesięciu, piętnastu i tak dalej, i tak dalej. Nad tymi wodami zrobi się po prostu popelina i jeden wielki chaos. Dajcie znać, tak trochę to nagrywam, bo no, sytuacja dosyć ciekawa, taka powiem wam, że trochę mi kopara opadła na tą jego reakcję, czy w zasadzie brak reakcji. A dajcie znać, czy wy też się spotykacie z takimi y, sytuacjami, jak to u was wygląda, jak reagujecie. Także tyle. A mistrzu, jak przypadkiem trafisz na ten materiał, to serio zastanów się dwa razy, nie? Bo o ile jeszcze jestem w stanie, chociaż też nie do końca, no ale dobra, już pal to licho, jestem w stanie zrozumieć, że mogłeś nie być doinformowany, ale cię doinformowano, nie? I ty nic z tym jakby nie zrobiłeś, miałeś to totalnie w dupie Więc jak cię trochę ruszy sumienie, to weź woreczek i to jeziorko możesz opierdzielić dookoła ze śmieci. O, dobra, słuchajcie, tyle, jadę, jadę do domu, bo okonie i tak nie brały, więc dupa jaś, yy, Wisła mi idzie do góry, płynie jakaś rzęsa, też nie idzie łowić, także nic dzisiaj z filmu nie wyszło, ale chociaż sobie pogadaliśmy, nie? No, także nara, widzimy się w kolejnych materiałach.